Jak wiemy, w bardzo dużej, jak wiemy, sukces biznesu jest... Czekaj, muszę jeszcze raz.
Zacznij po prostu od, od środka.
Okej.
Że sukces biznesu zależy w dużej mierze i będzie dobrze.
Sukces biznesu w bardzo dużej mierze zależy od kultury personelu. Otóż, żeby móc... Kontynuujemy nasz cykl z firmą U dwa I, gdzie mówimy o różnych eksperymentach, które pokazują nam nowe, zupełnie inne podejście do prowadzenia biznesu w I T. W zeszłym filmiku rozmawialiśmy o kulturze. Kto, jeśli kto nie obejrzał tego filmiku, zachęcam powrócić. Nie w każdej firmie takie, takie eksperymenty zadziałają. Nie każda firma niestety może pochwalić się odpowiednią kulturą. To podejście niesie za sobą dużo różnych wyzwań. Więc dzisiaj pomówimy o wyzwaniach i problemach. Wam udało się zbudować taką kulturę transparentności, odpowiedzialności, która umożliwiła i to dzielenie się zyskiem, i podejmowanie decyzji takie jak macie, i wiele innych rzeczy. I twoim zdaniem, w której firmie coś podobnego mogłoby zadziałać, a w jakiej, w jakiej nie?
No to jest bardzo ciekawe pytanie, też nad tym się zastanawialiśmy, bo gdzieś tam właśnie jakby to nie jest, w sensie to nie jest pierwszy raz, kiedy gdzieś tam próbujemy opowiedzieć tę historię tego, co udało nam się osiągnąć i jakby um, co w tym sobie, co w tym sobie cenimy, jakie to ma, jakie to niesie ze sobą wyzwania.
Mhm.
Natomiast za każdym razem, kiedy o tym mówiliśmy, to staraliśmy się mówić, że to jest coś, czego niekoniecznie, <laughs> niekoniecznie polecamy, żeby tego spróbować. Nie? W sensie mm, trochę trudno jest wyjść nam poza kontekst naszej własnej firmy i spróbować się podjąć takiej diagnozy, czy te rzeczy zadziałałyby gdzie indziej, albo co jest potrzebne do tego. Jakby ten, ten, ten system, cały, cała ta struktura i ta kultura yy, jest efektem pewnego rodzaju procesu ewolucji. Teraz, czy to jakby gotowe rozwiązanie da się gdzieś przeszczepić bezpośrednio? No to bardzo ciężko jest, ciężko jest odpowiedzieć i to jest coś, za co nigdy na przykład nie chciałbym wziąć odpowiedzialności. Nie powiedzieć, że to rozwiązanie to jest, to jest złoto, każdy powinien, każdy powinien to robić. Um, akurat wydaje mi się, że z tych takich najprostszych rzeczy, um, no to podział zysków jest taki najbardziej oczywisty. Trudno sobie wyobrazić firmę, w której to nie odnosi pozytywnego skutku. Tak naprawdę ostatecznie ludzie wypracowują to własnymi rękami, wszyscy razem, ich, ich współpraca składa się na to, że firma odnosi sukces. No i teraz wiadomo, że jakby żyjemy w takiej kulturze, w której bardzo długą tradycję ma to, że uzgadniamy jakieś tak zwane godziwe wynagrodzenie za wykonywaną pracę i, i to jest tak naprawdę istotą naszego kontraktu.
Natomiast idąc, jakby kontynuując tym tropem, no to sami przyznajemy się, że to, na czym nam zależy, to jest to, żeby ktoś wykonał bardzo konkretne zadania, na które się umówiliśmy i w związku z tym za ich poprawne wykonanie otrzymał wynagrodzenie. Ale w momencie, w którym pracuje się właśnie w branży, która, która wymaga trochę więcej innowacyjności, trochę więcej zaangażowania, ten system po prostu nie działa aż tak dobrze. Dużo lepiej działa podejście pod tytułem próbujemy razem zrobić coś nowego. I właśnie to, to razem wydaje mi się, że powinno znaleźć też odzwierciedlenie właśnie, właśnie w systemie wynagrodzeń. Robimy to, robimy to razem i w związku z tym razem czerpiemy też z tego, z tego jakieś benefity. I, i, I to gdzieś tam też buduje bardzo dużo, to jest bardzo dobre pole do tego, żeby zbudować zaufanie między organizacją a każdym pracownikiem. W momencie, w którym co miesiąc dzięki właśnie pewne, pewnemu poziomowi transparentności, bo to też jakby bardzo zależy od firmy, jak, jak co da się rzeczywiście, co da się rzeczywiście wprowadzić. Natomiast choćby właśnie na temat tego, że wynik, pewn-, pewna część wyników finansowych jest choćby, choćby jawna. W związku z tym wszyscy mają poczucie, że firma ich nie oszukuje. Nie? Firma ostatecznie y, nie wydaje pieniędzy bez sensu, tylko jak, jak już, jak już jakieś ma, to wydaje tak naprawdę na swoich pracowników, na to, żeby, żeby im pracowało się lepiej, żeby żyło się lepiej, a nie napychają po prostu kieszenie jakiemuś, jakiemuś yy, gościowi, który no okej, może założył firmę i miał wspaniały pomysł, ale ostatecznie na co dzień nie wykonuje nawet pięć procent tej pracy, która jest, jest jakby w, ogólnie w firmie wykonywana. Um, to to pomaga, to pomaga budować takie poczucie wspólnoty, nie? I sprawia, że ludzie zaczynają myśleć o tym jako o czymś więcej niż, niż po prostu taka praca od dziewiątej do siedemnastej, dziękuję bardzo, nie ma, nie ma tematu. Mm, więc, więc wydaje mi się, że jakby to jest taki troszeczkę jakby oczywisty, oczywisty kierunek. No ale pewnie nie, nie dla każdego naturalny. Nie? Jakby mamy właśnie lata historii, które nas nauczyły, że praca wygląda inaczej i, i, i to, to jest na pewno, to jest na pewno gdzieś tam, gdzieś tam trudne. Z takich rzeczy, które wydaje mi się, że na przykład nie są dla każdego, no to przejrzystość wynagrodzeń nie jest, nie jest dla każdej firmy. Tak? Jakby znowu u nas, ponieważ to powstawało ewolucyjnie i w pewnym momencie stało się, stało się takim jakby standardem, tak? To wszyscy się do tego trochę przyzwyczailiśmy, gotowaliśmy tą żabę, powiedzmy. W momencie, w którym ktoś nagle w firmie przyszedł do siebie i powiedział, dobra, od jutra publikujemy wszystkie wynagrodzenia i wszyscy wiedzą, ile kto zarabia, no to po pierwsze to jest jakby trudno jest bardzo to zrobić w sposób w pełni legalny, tak jakby ta tajemnica wynagrodzeń nie jest, nie jest łatwa do tego, żeby to zrobić, a może, może nawet nie jest łatwo to zrobić w sposób taki, który w oczywisty sposób nie byłby nielegalny, o może tak, już nawet nie mówię o takim W pełni czystym, czystym sposobie. A więc to jest, to jest na pewno wyzwanie, a poza tym no często jakby zaszłości historyczne sprawiają, że to jest trudny proces, tak? Jakby kiedy nagle wychodzi, że ktoś zarabia znacznie więcej niż ktoś inny, na przykład na podobnym stanowisku, no to firma ma do wyboru, albo będzie zasypywała ten, te podziały i, i najpierw doprowadzi swój system wynagrodzeń do momentu, w którym on nie wywoła u ludzi szoku, no albo, albo ma jakiś dobry pomysł na to, jak z tym szokiem sobie, sobie radzić, jak go wytłumaczyć i jak jakiś dalej. Nie każda, nie każda organizacja jest na tym poziomie jakby właśnie dojrzałości, w której ludzie są w stanie te rzeczy tak po prostu przyjąć za dobrą, za dobrą monetę. Um, więc to jest na przykład, to jest na przykład skomplikowany, skomplikowany element, a wydaje mi się, że na przykład w kulturze naszej organizacji mimo wszystko, mimo wszystko dość ważny, bo, bo sprawia, że jakby te, te wszystkie dane, które typu ile firma zarobiła, jest bezpośredni, bardzo łatwe przeniesienie tego na to, ile każdy zarabia, bo wie też jakby jak, jak w ogóle cała ta suma jest jakby roz, rozdystrybuowana. W momencie, w którym miałby dostęp tylko do dużego numerka pod tytułem firma zarobiła tyle, ty z tego dostałeś tyle, to jest to jakiś poziom przejrzystości, ale nie jest do końca jasne, co się dzieje z resztą tych pieniędzy, nie? Um, więc, więc jakby trudniej jest po prostu budować taką spójną narrację w momencie, w którym można pokazać tylko, tylko fragmenty, a z drugiej strony pokazanie zbyt dużej ilości rzeczy naraz może być, może być szokiem, może być trudne do zrobienia. Tutaj też jest problem jajka i kury, nie? Pod tytułem, czy najpierw trzeba mieć wysoki poziom zaufania w organizacji, żeby móc zrobić tego typu rzeczy, czy to są rzeczy, które się robi po to, żeby właśnie zwiększyć ten poziom zaufania. I na pewno, na pewno jakby wprowadzenie takich mechanizmów pogłębia to, tak? Jak to działa przez lata, to, to ludzie się po prostu uczą, że jest, jest okej. Przykładem tego jest to, że na przykład w U dwa I profit sharing przy wszystkim, co, co powiedziałem, nie jest zapisany w żadnej umowie. Tak? My podpisujemy z ludźmi kontrakty i jak przychodzą na początku do organizacji, to po prostu umawiamy się na, jakąś, na jakieś stałe wynagrodzenie, bo to jest to, co robi rynek i żeby być na nim konkurencyjni, to po prostu nie mamy czasu w procesie rekrutacyjnym, żeby komuś tłumaczyć, że no tutaj będziesz miał część pieniędzy stąd, a część stąd i ona zależy od tego, jak firma sobie radzi, bo jakby dla kogoś, kto nie jest jakby jeszcze częścią tej organizacji, to brzmi jak piramida finansowa, nie?
Mhm. Mhm.
Albo, albo jakiś, jakiś sposób na to, żeby, żeby kogoś wykolegować z części, z części wynagrodzenia. Mm, więc tu sobie odpuszczamy i po prostu mówimy, dobra, uważasz, że tyle jest warta twoja praca, dobra, przyjmujemy za dobrą monetę, pierwsze sześć miesięcy to jest tyle, dostajesz. Po tych sześciu miesiącach podpisujemy nową umowę na, i na tej umowie jest kwota, która jest znacznie niższa od tego, na co się umówiliśmy, bo w tej umowie jest tylko i wyłącznie ten stały komponent wynagrodzenia, który jest jakby gwarantowany.
Mhm.
A mowa o, o właśnie o profit share jest tylko w postaci jednego punktu pod tytułem pracodawca ma prawo wypłacić dodatkowe wynagrodzenie uznaniowe.
Więc to brzmi jak taki totalny scam, który robi po prostu mnóstwo firm, w każdym razie w Polsce. A ten takie, że daje się komuś minimalną pensję, po prostu pensja minimalna plus premia od wynagrodzenia, która jest totalnie uznaniowa. U nas ona jest jakby bardzo konkretnie zdefiniowana, ale to nie zmienia postaci rzeczy, że jakby łatwo można wpaść w taki tryb, a znam ten numer, nie? On jest, on jest totalnie już ograny i mnie na to nie złapiecie. Um, a jednak, ponieważ robimy to od lat i jakby nigdy nie złamaliśmy tej obietnicy, to to, to działa. Nie? I ludzie odchodzą z firmy i jeszcze przez jakiś czas dostają jakby ten swój udział w wynagrodzeniach, pomimo tego, że już tu nie pracują, to ponieważ on im się wciąż należy, bo pomogli go wypracować, to dostają go przez kolejne miesiące i to jest jakby uważane za normalne i oczekiwane i nikt nie podnosi na przykład takiego, ej, no ale ten gość już odszedł, dlaczego my mu jeszcze płacimy?
Mhm.
Płacimy mu dlatego, że to jest jakby to jest to, na co się umówiliśmy, nie? To jest system, który mamy, pomimo tego, że to jest właśnie bardziej w formie dżentelmeńskiej umowy. Więc jakby gdzie jest właśnie ta różnica między, jaki, jaki poziom wejściowy zaufania wewnątrz organizacji trzeba mieć do tego, żeby te, te rzeczy, które tutaj stworzyliśmy i te mechanizmy, żeby one rzeczywiście działały, a nie zostały automatycznie po prostu wykorzystane, a, a, a w pewnym momencie, jak już się ma ten próg, to potem ich wprowadzenie jeszcze zwiększa jakby ten poziom zaufania. Ciężko jest powiedzieć, nie, gdzie jest ta granica, bo z tym nigdy nie eksperymentowaliśmy. No to właśnie bardziej zrobiliśmy jeden eksperyment i on zadziałał. Pewnie trzeba by zrobić przynajmniej kilka czy kilkanaście innych, który, z których część by się wyłożyła, żeby móc tak naprawdę rozsądnie powiedzieć, ok, to działa, to nie działa.
Na przykład jeśli jakaś firma postanowi też e, wprowadzić u siebie profit sharing i dzielić się dochodami z pracownikami, to jakich problemów może spodziewać się taka firma?
No to są właśnie, to jest y, troszkę to, o czym, o czym przy okazji, jak rozmawialiśmy o profit sharingu w jednym z poprzednich spotkań, y, o czym mówiliśmy, czyli no, trzeba się przygotować na to, że to zmienia jednak optykę pracowników, tak? I w pewnym sensie to jest to, o co nam wszystkim chodzi. Jakby to, jakby to zaangażowanie pod tytułem dlaczego firma robi to, a dlaczego nie robi tam tego, yy, staje się jednocześnie dokładnie tym, o co ci chodziło i, i, i twoim największym koszmarem, bo teraz nagle, yy, tak na przykład w naszym przypadku, no to to jest ja jako osoba, która gdzieś w pewnym sensie stara się koordynować właśnie przepływy finansowe, decyzje dotyczące właśnie wysokości stawek, tego typu rzeczy, w pewnym sensie mam sześćdziesięciu stakeholderów, tak? I ludzi, którzy patrzą mi na ręce i Mają prawo w dowolnym momencie zapytać, dlaczego robimy to, a dlaczego nie robimy tego. A ja uważam, że powinniśmy robić coś innego. I to są wszystko rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę, bo dokładnie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby ci ludzie byli zaangażowani. Chodzi o to, żeby zadawali te pytania, bo one zmuszają nas do podejmowania jakby rozsądnych decyzji i, i wymuszają to, żeby robić rzeczy, które są na dłuższą metę dla nas, dla nas dobre. Obecnie jest bardzo trudna na przykład sytuacja na rynku jakby deweloperskim, tak? I trudno jest znaleźć dobrą osobę. To, co wiemy, że niektóre firmy robią, to jest zatrudniają nowych ludzi i dają im znacznie wyższe wynagrodzenia niż ludzi na tym samym poziomie, których już mają. Tylko i wyłącznie dlatego, że no po prostu jest wyścig zbrojeń i ludzie się przerzucają, przerzucają, przerzucają pieniędzmi. A więc, więc jakby to jest, to jest sposób na to, żeby sobie z tym radzić. My nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo moi ludzie by mnie zjedli, gdybym spróbował zrobić taki numer, bo, bo po prostu pytanie, hej, jakby od razu, to było od razu widoczne, nie? Dlaczego ten gość, który jest na moim poziomie, zarabia o trzydzieści procent więcej ode mnie?
Mhm.
Jakby w sensie nie na to się umawialiśmy. Więc w jakimś sposób to zabiera mi część możliwości, jakby takich narzędzi do, do powiedzmy sterowania niektórymi mechanizmami w firmie, ale to dobrze, nie? Bo jakby dzięki temu nie kusi mnie do tego, żeby używać narzędzi, które ostatecznie dla kultury organizacji są destruktywne, nie?
Mhm.
Bo jakby to są, to są krótkowzroczne rzeczy, to są na zasadzie takiej, że dobra, to dzisiaj kogoś zatrudnię i będzie śmiesznie i będzie fajnie, ale prędzej czy później to wyjdzie. Nie? Jakby nie jestem w stanie utrzymać tego systemu w spójności, nawet jeśli te, te wynagrodzenia nie są, nie są jawne, bo ludzie i tak o tym rozmawiają i to prędzej czy później wyjdzie i gdzieś ktoś się wkurzy i odejdzie i ostatecznie efekt taki net będzie ujemny, bo ludzie będą mieli poczucie, że firma ich oszukuje, nie? I, i nie płaci im tak, jak powinna, bo gdzieś tam w międzyczasie robi właśnie jakieś, jakieś deale na boku. Um, więc no, no tak jak mówię, to się wiąże z tym, że wzrasta taka jakby troszeczkę część administracyjna, jeśli chodzi o, o obsługiwanie decyzji, o tłumaczenie decyzji, um, dawanie ludziom kontekstu do tego, żeby, żeby te decyzje gdzieś tam zrozumieli, żeby mogli też w związku z tym na nie wpływać w sposób konstruktywny. I to jest, to jest dużo pracy, często frustrującej pracy. Tak? To sprawia, że jednak czasami inercja organizacji wzrasta, bo jednak jakby część decyzji można podejmować szybko i przeskakiwać, po prostu dobra, to robimy to, no ale nie wszystkie. Niektóre z nich trzeba, trzeba jednak przegadać, trzeba, one muszą przejść przez pewien proces. No i można czasami go ze, ze względu na specjalne okoliczności można go przeskoczyć, ale nie zawsze.
Ty masz sześćdziesiąt osób, które patrzą ci na ręce. Jak by to wyglądało twoim zdaniem w firmie, która ma tysiąc pracowników, dziesięć tysięcy, więcej?
Zupełnie, zupełnie szczerze, moim zdaniem to, to, co obecnie mamy, nie skaluje się do tej wielkości. Tak, jakby nie mam pojęcia, to do tego stopnia, że jakby nie mam pojęcia, w jaki sposób nasz model będzie wyglądał w momencie, w którym będziemy mieli na przykład sto pięćdziesiąt osób. Um, do tego czasu na pewno muszą zajść zmiany i, i tak jak urośliśmy z właśnie z kilkunastu do najpierw trzydziestu, potem czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu i pewne rzeczy się zmieniały, tak? Tak jak nasz hiring przestał być, wszyscy siedzą w, jakby w pokoju z kandydatem i, i go oceniają, bo mamy grupę ludzi, którzy się tym zajmują na, na serio, to podejrzewam, że tutaj też jakby wykształci się z czasem jakiś system reprezentacji, jakieś, jakieś proxy do tego, żeby to w dalszym ciągu działało. I jednocześnie będziemy się stali, starali zachować te rzeczy, które w tym, w tym są ważne. Natomiast wydaje mi się, że to jest model, który jest stuprocentowo nie do przeskoczenia i nie do wprowadzenia w, w dużych organizacjach od tak.
Tutaj też będzie pytanie dla naszych widzów, czy waszym zdaniem da się coś takiego wprowadzić w dużych organizacjach? Um, jeśli macie jakiekolwiek pomysły, dlaczego to zadziała, nie zadziała, czy musi być zrobione inaczej, wrzucajcie to w komentarzach i jesteśmy zainteresowani każdą dyskusją.
To ja od siebie chciałbym jeszcze tylko dodać, że gdyby ktoś chciał na własnej skórze przekonać się, jak taka organizacja jak nasza działa i spróbować z nami popracować, to U dwa I praktycznie cały czas zatrudnia. Więc uderzcie na naszą stronę, poczytajcie o nas więcej i zaaplikujcie. Z każdym bardzo chętnie pogadamy.